Witam w kolejnym odcinku na moim kanale i moi drodzy, dzisiaj Wojna Widzów, która w ogóle była nagrywana na live'ie, więc jeśli nie widzieliście, nie było was na live'ie, no tutaj macie taki krótki skrót, dosłownie bardzo krótki, bo z trzech godzin live'a właśnie tutaj wybrałem kilka momentów, w których po prostu wam pokażę. No i jeszcze na starcie chciałem podziękować wszystkim wspierającym, jest już nas jedenastu, więc naprawdę bardzo wam dziękuję oczywiście, że mnie wspieracie. A no i oczywiście następna Wojna Widzów na pięć tysięcy subów, a teraz lecimy strasznie szybko, więc myślę, że te pięć tysięcy uda nam się jeszcze wbić w tym miesiącu, więc naprawdę byłoby mega. A teraz już możemy przejść do naszej wojny widzów. Dobra, ale ogólnie tutaj macie wszystkie państwa, więc jak widzicie siebie, to fajnie, a jak nie, no to cóż, no to szkoda, ale po, po prostu mieliście chyba złe podanie, no co ja mogę więcej zrobić? Dobra, więc pokazuję teraz wszystko. Okej, na początku oczywiście kolonizacja będzie, czyli zobaczmy sobie, jak tu się wszystkie państwa skolonizują. Dobra, zobaczmy sobie Europę na początku. O Jezu, już tutaj są jakieś wojny w ogóle. Ale jak widzimy, no sporo tu się dzieje w Europie. Tutaj widzimy sobie jakieś Imperium Wielkiej Lechii, Kosowo Bóg w ogóle, no to nieźle, nieźle. W ogóle było kilka państw, jakieś Kosowo coś, <laughs> więc ciekawie. Dobra, zobaczmy sobie Nową Zelandię. Widzimy tutaj jest Nowa Finlandia, jest jeszcze Komunistyczna Republika Graficzna, więc tak to wygląda Nowej Zelandii. Hmm, co my tu mamy? Mamy też Australię. Czy tutaj już jest jakaś wojna? Czy mi się tak... Tak, tutaj już jest wojna w ogóle. Też <laughs> bardzo ciekawie. Zobaczmy w ogóle ranking. Na rankingu Waflowe Imperium jest pierwsze. Drugie jest Imperium Napoleona, Republika Wschodnioeuropejska, nie, wschodnio-środkowej części Azji, okej? No i tutaj właśnie widzimy, no, jest całkiem spoko wszystko. Mamy tutaj Królestwo Złodziei, które ma całkiem sporą część tej Ameryki. I co tu jeszcze mamy? Święte Cesarstwo Bananków, no tutaj jakaś Kalifornia, takie rzeczy. Okej, tutaj w ogóle jest jakaś wielka Bolzga Mateuszowska, która jest druga w ogóle w całym rankingu, tylko ona ma tutaj tereny i gdzie jeszcze? Tutaj to, czy to jest to? Czekajcie, gdzie, gdzie oni mają tereny, bo... Japonię pokazać, no tutaj Japonia wygląda w ten sposób. Mamy Imperium Europejsko-Azjatyckie i Królestwo Pandogrodu i oni tutaj właśnie tak sobie podzielili. No trochę nierówno podzielona jest ta Japonia, ale no coś tam jest, coś tam jest. Jest Berlin, tutaj Borg Empire, Republika Cortesu, okej. Tak, ja tutaj, mnie ciekawi, co się dzieje w Afryce, bo według mnie jakieś państwo z Afryki ma duże szanse. Mamy kolejne jakieś wojny. Imperium Napoleona i Rzesza Niemiecko-Franciszkowa, okej. No tutaj jakieś wojny, w Hiszpanii też tutaj coś się dzieje. Ale dobra, bo tutaj nie ma co tam patrzeć na wszystko, bo no nie oszukujmy się, trochę tego jest. I trudno będzie patrzeć na wszystko, żeby każdy wiedział, co się gdzie dzieje. Więc po prostu znowu sobie zrobimy taki mały timelapse i zobaczymy tak ogólnie. O Jezu, dobra. E, skupmy się już na tym, co tu się dzieje w grze. Ile państw zostało? E, czekajcie, zostało sześćdziesiąt osiem państw, więc powoli one schodzą, ale takie, takie, które mają większe szanse, to ich zostało o wiele mniej. No, jak widzimy, tak obstałem, że takich, co mają szansę, zostało jeszcze z trzydzieści może. Zobaczymy. Mamy tutaj wojnę właśnie Święte Imperium Borków. I tutaj jest właśnie wojna z Islamią. No ja, ja szczerze chcę, żeby tutaj właśnie wygrało Święte Imperium Borków. Jeśli mam być szczery. Tak, tak dla mnie fajnie jakby oni wygrali. Ale na przykład zobaczmy tutaj sobie jeszcze jest wojna w Azji jakaś. Tutaj, tutaj coś się stało, jakaś wojna. Republika Wschodnio-Środkowej części Azji. Tutaj, ej, oni zrobili chyba comeback w ogóle, bo oni przecież byli pod... Zobaczcie sobie tak, Imperium Hegarwa dalej jest pierwsze i to ma strasznie dużą przewagę w tej chwili, więc tutaj coś czuję, że to może być... No, może on wygrać zdecydowanie. Zobaczymy. No, Republika Bosaka wbiła się na czwarte miejsce, więc to co mówiłem właśnie, że tak naprawdę cały czas ktoś może tutaj wejść jeszcze do topki. I mamy tutaj drugie przymierze. Ej, czekajcie, czy drugie przymierze mi się wydaje, czy ono tutaj ma jakąś wojnę? Tak, tylko kurde, ja bym chciał zobaczyć wojnę, właśnie drugie przymierze kontra y, faszystowska Afryka, bo no, ja bym chciał zobaczyć taką wojnę, bo tutaj właśnie są takie w Afryce chyba dwie najlepsze, najmocniejsze państwa, chociaż nie, tutaj jeszcze jest Imperium Afrykańskie, które jest dosyć mocne. No to takie, takie wojny by były spoko. O, czekajcie, bo jest wojna, którą chciałem, żeby się odbyła, czyli wojna właśnie faszystowska Afryka kontra drugie przymierze, więc tak naprawdę, jeśli drugie przymierze w tej chwili wygra tą wojnę, to ma strasznie dużą szansę ogólnie stać się tam top jeden, top trzy albo coś takiego. Bliski Wschód, zobaczmy sobie. Mamy tutaj Święte Imperium Borków, większe państwo bliskowschodnie i jeszcze, czekajcie, to jest Imperium Filemona, więc tutaj dalej jest bez zmian chyba, tutaj jest jakaś wojna, więc całkiem ciekawie. Tutaj towarzysz Tomisław też całkiem nieźle mu idzie. No dobra, czekajcie, bo tutaj w ogóle mamy Republikę Bosaka, która ma dwadzieścia pięć tysięcy. Ej, dobra, już rozumiem, o co tutaj chodzi, bo Republika Bosaka teraz właśnie chyba sobie rozwija ekonomię i dlatego jest taka dobra. Bo prowincji nie masz tak dużo chyba, nie wiem, no ma dużo w sumie, czekajcie, gdzie oni mają prowincję jeszcze? Aha, dobra. <laughs> Wszystko jasne, wszystko jasne. Michalowski, czyli jakby państwo z Europy, właśnie wyprzedziło sobie Imperium Hegarwa, więc coś mi się wydaje, Że właśnie to się tak może stać, że no, chyba, chyba będzie, bo tutaj będzie ciężka walka o to wszystko, te trzecie miejsce. Bo raczej tutaj te czwarte miejsce, tylko te, ta czwórka chyba ma jakąś większą szansę, tak mi się wydaje. Zobaczymy zresztą, kto jeszcze wygra. Okej. Unia Zjednoczonych... Ej, patrzcie to, czekajcie, gdzie jest? Czekaj, czekaj, czekaj. O mój Boże, czy naprawdę Imperium Hegarwa, które było dosłownie przez jakieś dwa tysiące coś tur pierwsze, właśnie spadło. Dobra, myślę, że możemy już skończyć tutaj właśnie w tym miejscu. Mamy trzy i pół tysięczną turę, więc naprawdę minęło tego bardzo dużo. I sprawdźmy teraz, kto jest pierwszy w rankingu. Uwaga. I w pierwszym rankingu jest Wielka Bolzga Meduszowska, więc tak trochę faworyt mój, może nie do końca mój, ale po prostu faworyt tego. I rzeczywiście, no, przewaga jest ogromna, więc wygrali. Na drugim miejscu jest Michalowski, który, no, na początku nie był aż tak dobry, ale pokazał swoją dominację w Europie, jak sami widzimy, i właśnie podbił dosyć sporo. I trzecie miejsce Królestwo Pandogrodu. No tutaj bardzo trzecie miejsce takie wywalczone tak dosłownie pod koniec właśnie, bo Unia Zjednoczonych Majke, Majkerów, tak? Coś takiego, też była blisko, ale niestety te kilka punktów zabrakło. Więc tak to właśnie wygląda. No i nie, zobaczcie tutaj sobie, kto chce, niech zobaczy sobie, jakie miał miejsce z tych państw, które zostały już oczywiście, bo nie wszystkie już są. Tutaj reszta jeszcze została rozgromiona. W ogóle dwieście państw jest, gdzie przypomnę tylko, że startowaliśmy z dziewięćdziesięcioma jeden, jeden, dziewięćdziesiąt jeden państwa było, więc dosyć tego urosło. No i dobrze, moi drodzy, to będzie już na tyle z tej właśnie piątej wojny widzów. Mamy trzech wygranych i oczywiście na pięć tysięcy kolejna wojna widzów. No i mam nadzieję, że będzie już niedługo, więc oczywiście widzimy się już za kilka dni w następnym odcinku. Więc na razie.